Opowiem Ci historię. Kasia i Marek znają się jeszcze ze studiów. Po kilku latach przerwy w znajomości ich ścieżki zbiegły się w biznesie. Kasia sprzedaje programy benefitowe dla firm, podczas gdy Marek jest odpowiedzialny za takie zakupy z ramienia swojej korporacji. Kasia cieszy się, że kolega zgodził się przyjąć jej ofertę. Łączy się na umówione spotkanie online z nadzieją, że uda jej się domknąć kontrakt. Dziś ostatni dzień miesiąca i kolejne zlecenie poprawiłoby jej statystykę sprzedaży z tego okresu. Rozmowa się zaczyna. Marek. Twoja oferta jest kompletnie nie do przyjęcia. Jest wyraźnie droższa od tego, co proponuje konkurencja. Musisz dać mi coś lepszego. Kasia jest zaskoczona. Zaproponowała przecież bardzo rozsądną cenę. Liczyła na to, że kolega to doceni. Marku, to dobra propozycja, ale skoro uważasz, że jest za droga, no dobrze, to dam Ci 10% rabatu. 10%? Oburza się Marek. Zdecydowanie za mało. Postaraj się lepiej. Problem w tym, że te 10% to prawie maksymalny upust, jaki Kasia może zaproponować. Zostaje niewielka przestrzeń na dalsze ustępstwa. Za mało? Nie za bardzo mogę dać Ci więcej. Nie masz takiego budżetu? Pyta. Nie mam, odpowiada lakonicznie Marek i po chwili dodaje. Kasiu, znamy się tyle lat. Nie potraktujesz mnie chyba tak szablonowo jak innych klientów. Dorzuć coś jeszcze dla starego znajomego. Obiecuję Ci, że w przyszłości dam Ci jeszcze zarobić. Aha, czyli ja mogę liczyć na kolejne zlecenia. No dobrze, obniżę Ci cenę jeszcze o 2%. Brzmi znajomo? Pewnie każdy sprzedawca spotkał się z co najmniej jednym z przytoczonych przez Marka argumentów. Jak nie wpaść w taką pułapkę? Przygotuj się. To jeden z testów, które pozwalają odróżnić początkującego negocjatora od tego z dużym doświadczeniem. Doświadczeni poświęcają na przygotowania znacznie więcej czasu. Tak też buduje się asertywność w sprzedaży. Jak wygląda solidne przygotowanie do trudnej rozmowy? Przede wszystkim rozważ możliwe scenariusze. Pomyśl, w jakim kierunku może pójść rozmowa i jak zareagujesz w każdej z tych sytuacji. Opracuj. Plan A to maksymalna satysfakcja z tego, co chcesz uzyskać. Plan B uzyskasz całkiem dobre warunki. I plan C to minimum, na jakie możesz się zgodzić. Pamiętaj, dobre przygotowanie to podstawa asertywności i skutecznych negocjacji.